Na 3 tygodnie przed wyborami prezydenckimi w USA John McCain jest w coraz poważniejszych tarapatach. Wydaje się, że klęska republikanina jest nieuchronna. Pogrąża go niewątpliwie kryzys gospodarczy, a także niezbyt szczęśliwy wybór kandydata na wiceprezydenta w osobie Sary Palin, która w ostatnim czasie kilkakrotnie fatalnie wypadła w mediach. John McCain jest nierówny, niekonsekwentny, zdarzają mu się bardzo słabe przemówienia, czasami brutalnie atakuje Obamę, innym razem zaś w zadziwiający sposób wyraża się o nim z szacunkiem, co nie podoba się nawet wielu komentatorom przychylnym Partii Republikańskiej. Kiedy mówimy o charakterze obu kandydatów, warto przypomnieć odpowiedzi na pytanie o ulubiony film, jakich udzielili w jednym z wywiadów telewizyjnych. Barack Obama mówił o Ojcu Chrzestnym, John McCain zaś z czułością wspominał film Eli Kazana Viva Zapata. I tak Barack Obama jest dzisiaj bezwzględnym mafiozem, który rozprawia się bez skrupułów ze starym, zmęczonym życiem przeciwnikiem. John McCain zaś prawdopodobnie skończy tak jak Emiliano Zapata, fatalnie, chociaż zachowa honor i sławę jako romantyk, nieco naiwny, ale na pewno bohaterski.